Czy wiesz, że najwięcej osób oglądających kanał Apostolatu Najświętszego Serca łączy się z takich miast w Polsce jak Warszawa, Kraków, Poznań, Wrocław? Dziś pierwszy piątek miesiąca. Poza tym, że moim powołaniem jest szerzyć chwałę Najświętszego Serca Pana Jezusa, jestem też pasjonatem historii i podróży. Dlatego wszystko to połączę i w najbliższych odcinkach opowiem Ci o kilku miejscach, w którym szczególnie oddaje się cześć Najświętszemu Sercu w kilku miastach Polski. Ja nazywam się Paweł Marchlewski, a to jest kanał Apostolatu Najświętszego Serca. Dziś poszukamy miejsc, w których pielęgnuje się nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa w Warszawie. Pierwszym z nich jest Sanktuarium Matki Bożej Łaskawej, patronki Warszawy. Zachęca ono do kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa poprzez uczestnictwo w nabożeństwie pierwszych piątków miesiąca. Ojcowie jezuici zapraszają do uczestnictwa we mszy świętej wraz z przyjęciem Komunii Świętej wynagradzającej sercu Jezusa za grzechy swoje i całego świata, do wspólnej modlitwy litanią do Najświętszego Serca Pana Jezusa, do sakramentu pokuty i pojednania, który jest potrzebny do przywrócenia stanu łaski uświęcającej, aby można było odprawić nabożeństwo pierwszego piątku. Sanktuarium Matki Bożej Łaskawej wraz z cudownym obrazem to miejsce, gdzie przez setki lat wielu nawiedzających i modlących się otrzymało wiele łask i doświadczyło wielu cudów. W minionym roku wraz z żoną uczestniczyliśmy we mszy świętej w tym wspaniałym sanktuarium położonym w pobliżu Zamku Królewskiego w Warszawie. Przyznam, że od dłuższego czasu czekałem na moment, kiedy będziemy mogli je odwiedzić. Sanktuarium jest otwarte codziennie od godziny 8:15 do godziny 21:15. Kolejnym bardzo ważnym dla mnie miejscem na mapie Warszawy jest Bazylika Świętego Krzyża, która brała udział w niejednej burzy dziejowej i była świadkiem wielkich wydarzeń historycznych w życiu stolicy i kraju. W tej bazylice znajdują się serca Fryderyka Chopina i Władysława Reymonta. W Bazylice Świętego Krzyża modlili się królowie, prezydenci, kardynałowie i dowódcy. Nuncjusz apostolski Achille Ratti, późniejszy papież Pius XI, a w 1987 roku sam Ojciec Święty Jan Paweł II. Od czasów króla Stanisława Augusta Poniatowskiego stała się świątynią o charakterze ogólnopolskim ze względu na odbywające się w niej uroczyste nabożeństwa, manifestacje patriotyczne również za czasów rosyjskiej carskiej niewoli, jak i podczas 50-lecia po II wojnie światowej. Tworzyła oazę patriotyzmu i otwarcie dla wielu prześladowanych w okresie powstań narodowych.
Tworzył się tu ruch solidarnościowy, a jednym z najbardziej wzruszających obrazów związanych z bazyliką jest to zdjęcie z czasów II wojny światowej. Figury Chrystusa przed bazyliką po wybuchu w czasie Powstania Warszawskiego. We wrześniu 1944 roku hitlerowcy doprowadzili do wybuchu świątyni i zniszczenia jej frontonu. Figura Chrystusa upadła na bruk ulicy. Ręka wskazująca na napis na cokole Sursum Corda. Mieszkańcy Warszawy odbierali to, jakby Bóg Zbawiciel upominał, by mimo wszystko nie tracić nadziei. Tu po piątkowej mszy świętej o godzinie 18 odbywa się nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa. W pierwsze piątki miesiąca odbywa się msza święta wotywna do Najświętszego Serca Pana Jezusa. W Świątyni Opatrzności Bożej w Warszawie w pierwsze piątki miesiąca kapłani dłużej niż zwyczajnie służą sakramentem pokuty i pojednania. Dodatkowo w pierwszy czwartek miesiąca po wieczornej mszy świętej odprawiane jest nabożeństwo Godziny Świętej, w czasie którego trwa wspólna adoracja. W każdy piątek można też uczestniczyć w adoracji Najświętszego Sakramentu przed mszą świętą, a w pierwsze piątki dodatkowo po mszy świętej adoracja trwa aż do godziny 22. W ostatni piątek miesiąca Kościół organizuje także Wieczór dla Jezusa, w czasie którego także trwa adoracja. Jakieś 2 tygodnie przed rozpoczęciem działania kanału Apostolatu Najświętszego Serca uczestniczyłem w mszy świętej w kościele sióstr Wizytek w Warszawie. To dla mnie miejsce bardzo ważne. Zakon Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny, zwany potocznie Wizytkami, założyli święty Franciszek Salezy i święta Joanna Franciszka de Chantal. To zakon kontemplacyjny, oparty na regule świętego Augustyna, którego charyzmat ściśle powiązany jest z życiem kontemplacyjnym. Siostry Wizytki czczą w sposób szczególny tajemnicę miłości Serca Bożego objawioną świętej Małgorzacie Marii Alacoque, zakonnicy z klasztoru Nawiedzenia z Paray-le-Monial, który dzięki wsparciu naszych darczyńców odwiedziłem w minionym roku, zawożąc Twoje intencje. Kult Serca Jezusa był bliski założycielom. Zanurzcie się w tym oceanie świętości, w nieskończonej czystości, a stanie się to grą, w której gubiąc wygrywa się. Boże Serce nie zawiedzie nas nigdy, nie zawiedzie nas tym bardziej, że Jego wierność jest większa od naszej niewierności, mówiła do swoich córek święta Joanna de Chantal.
W kościele Wizytek w Warszawie w piątki odprawiane jest nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa, a w czwartki przed pierwszym piątkiem miesiąca godzina święta. W Warszawie od 8 czerwca 2016 roku istnieje także Sanktuarium Najświętszego Serca Jezusowego. Powstanie sanktuarium było odpowiedzią na potrzebę rozwijania kultu Serca Pana Jezusa. Erygowane zostało przy istniejącej od lat Bazylice Najświętszego Serca Jezusowego, do którego powstania przyczyniła się księżna Maria Radziwiłłowa. 30 czerwca 1904 roku księżna Maria otrzymała błogosławieństwo papieża Piusa X na budowę świątyni pod wezwaniem Najświętszego Serca, która miała powstać na wzór Bazyliki Świętego Pawła za murami w Rzymie. 25 października 1919 roku kardynał Aleksander Kakowski erygował parafię Najświętszego Serca Jezusa. Nuncjusz papieski Achille Ratti, po tym gdy został papieżem, nadał ukończonej świątyni tytuł Bazyliki Mniejszej. Już jako papież Pius XI powiedział, że to najpiękniejszy kościół w Polsce. Bazylika wraz z całym majątkiem przekazana przez księżną Marię Radziwiłłową została powierzona Salezjanom, dla których nabożeństwo do Serca Jezusowego jest jednym z istotnych filarów duchowości. W 2016 roku erygowano przy niej Sanktuarium Najświętszego Serca Jezusowego. W świątyni znajduje się piękny obraz Pana Jezusa z gorejącym sercem, który na życzenie fundatorki księżnej Marii Radziwiłłowej został namalowany w 1907 roku. Obraz znajdujący się w bocznej nawie wielką czcią otaczają nie tylko parafianie, ale i pielgrzymi. Wymodlone przed nim łaski wpisywane są w sanktuaryjnej księdze podziękowań. To tylko kilka punktów na mapie Warszawy, gdzie dziś możesz odprawić nabożeństwo pierwszego piątku miesiąca. Znasz ich więcej? Napisz o tym w komentarzu. Pomóż innym podjąć najlepszą możliwą decyzję. Rozpocząć nabożeństwo 9 pierwszych piątków miesiąca i powierzyć swoje życie Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Napisz o innych świątyniach w Warszawie, gdzie można praktykować nabożeństwo Najświętszego Serca Pana Jezusa. Może następnym razem uda mi się dotrzeć właśnie tam. Tworzę to miejsce razem z Tobą. Twoje wsparcie jest dla mnie bardzo ważne. Wiem, że podobnie jak Ty, wiele osób modli się o to, aby kanał Apostolatu Najświętszego Serca rozwijał się, aby Najświętsze Serce Jezusa było jeszcze bardziej znane i kochane. Dziś okazją do tego jest chociażby wskazanie miejsc szczególnego kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa w różnych miastach Polski. To wielka łaska mieć dostęp do świątyń, w której praktykuje się nabożeństwo pierwszych piątków miesiąca.
Czy w Twoim kościele jest ono praktykowane? Jeśli nie, może istnieje szansa, by porozmawiać o tym ze swoim proboszczem czy księżmi posługującymi w parafii. Naszym zadaniem jako czcicieli Najświętszego Serca jest szerzenie jego kultu, aby stało się jeszcze bardziej znane i kochane. Dzięki Bożemu błogosławieństwu kanał Apostolatu Najświętszego Serca każdego tygodnia zyskuje nowe subskrypcje. Dzięki Twojemu wsparciu kanał ma już ponad 95 tysięcy wyświetleń, a kolejne odcinki oglądają osoby z największych miast Polski. Ale nie tylko. Nasza rodzina Najświętszego Serca powiększa się. Teraz jest już ponad 2300 osób subskrybujących go. Każdego miesiąca wysyłamy też kolejne listy z wizerunkiem Najświętszego Serca Pana Jezusa. W minionym roku wysłaliśmy też kilkaset cudownych medalików, na którym tuż obok Najświętszego Serca Pana Jezusa znajduje się niepokalane serce Maryi. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie wsparcie naszych darczyńców. Chcesz zostać jednym z nich? Czy chcesz mi pomóc, aby przesłanie Najświętszego Serca dotarło do kolejnych polskich rodzin na całym świecie? Aby tak się stało, potrzebuję pomocy i wsparcia osób tak oddanych Bożemu Sercu jak Ty. Już dziś rozważ dołączenie do rodziny Najświętszego Serca. Zajrzyj na naszą stronę internetową Apostolatu i poznaj szczegóły. Chcę Cię zapewnić, że każdego dnia modlę się za Ciebie i za wszystkie inne osoby, które podobnie tak jak Ty kochają Najświętsze Serce Pana Jezusa. Dziś pierwszy piątek miesiąca, pierwszy w nowym roku. Życzę Ci błogosławionego roku 2024. Niech to będzie rok, w którym serce Jezusa zakróluje w Twoim domu. Jeśli jeszcze dotąd nie rozpocząłeś nabożeństwa pierwszych piątków miesiąca, może to dobry czas, aby podjąć taką decyzję. To jedna z najlepszych decyzji, jakie możesz podjąć w swoim życiu. Pierwszy piątek miesiąca już dziś. Dziękuję Ci za dzisiejszą obecność. Niech Cię Bóg błogosławi. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami.